Gdy zostałem kierownikiem w firmie, w której pracowałem, w końcu ja i moja rodzina poczuliśmy smak prawdziwego życia. Pierwszą naszą myślą było wyniesienie się z ściasnej i starej rudery po moich rodzicach, która była naszym dotychczasowym miejscem zapieszkania. Znalazłem dom na sprzedaż w pewnej dobrej, spokojnej dzielnicy. Ba, dobrej to mało powiedziane. Każdy lokal posiadał własny duży ogród, Niektóre nawet basen, dokładnie przycięte żywopłoty i drzewa, czyste mury i chodniki nadawały okolicy niepowtarzalnego klimatu. Był tam też plac zabaw dla najmłodszych, który o dziwo nie był zniszczony przez wandali. Tak jakby mieszkali tu sami praworządni ludzie. Prawdziwy raj na ziemi. Przeprowadziliśmy się dość niedawno, aby kupić ten mały kącik musieliśmy wziąć niemałą pożyczkę. Ale było warto. Dzieciaki były zachwycone własną piaskownicą w ogrodzie, a my z Susan nie mogliśmy przestać się cieszyć z udanego zakupu. Zadomowiliśmy się już w nowym miejscu, gdy spadła na nas jak grom z jasnego nieba wiadomość o brutalnym zabójstwie kilka numerów od nas. Wystraszyłem się straszliwie, martwiąc się o dobro rodziny. Ale niestety w tej sytuacji mogłem pouczyć żonę, aby zamykała dokładnie drzwi i zasuwała okna. Nie zostawiała otwartej bramy. Praca sama do mnie nie przyjdzie. Ale czasami naprawdę chciałbym pracować w domu jak Susan, która projektuje strony internetowe, czy coś w tym stylu. Na drugi dzień w wiadomościach trąbili o niczym innym jak o kolejnym tajemniczym morderstwie na naszym osiedlu. Sprawca zbiegł z miejsca zdarzenia. Nie znają jego tożsamości. Super. Jak mam normalnie funkcjonować, wiedząc, że po ulicy biega seryjny zabójca? Więcej nic konkretnego nie było, oprócz kilku wskazówek dotyczących bezpieczeństwa. I wtedy ni stąd, ni wpadł mi do głowy pomysł. Pojechałem czym prędzej do miasta i kupiłem kilka kamer. Przyznam szczerze, że elektronika zawsze była moją skrytą pasją, więc nie miałem najmniejszego problemu z ich zamontowaniem. Jedna w ogrodzie, jedna przy bramie, reszta w domu. Tak jakoś je ustawiłem, że ogród był cały widoczny. Świetnie. Trochę mi to zajęło, ale przed pracą zdążyłem... No cóż, i wydałem może na to pieniądze na czarną godzinę, ale dobro rodziny przede wszystkim. Dzięki temu sprytnemu urządzeniu mogłem obserwować dom, kiedy byłem w pracy i w razie czego wezwać policję. Pochwaliłem w duchu samego siebie, po czym udałem się do biura. Gdy miałem udać się na moje miejsce pracy, mój kolega, który był wielce zainteresowany każdymi, nawet najmniejszymi sprawami kryminalnymi, Oznajmił mi o kolejnej ofierze. Paplał o tym, gdzie zginęła, kto ją odnalazł, ale więcej go nie słuchałem, tylko zacząłem martwić się o bliskich. Czym prędzej grzecznie przeprosiłem natręta i udałem się do gabinetu. Gdy tylko połączyłem się z monitorami będącymi w domu, zacząłem przeglądać każde z widoków, ale nie zauważyłem nic nadzwyczajnego. Moja ukochana żona gotowała obiad, a Diana i Erik bawili się klockami Lego w salonie. Odetchnąłem z ulgą. Po czym zabrałem się do pracy. Papierkowa robota doszczętnie mnie zajęła. Jako, że miałem tylko dwa wolne monitory wybrałem obraz z zewnątrz. Raz po raz zerknąłem, czy wszystko w porządku. Po kilku godzinach zrobiłem sobie przerwę. Wyjąłem kanapki z torby, po czym udałem się z powrotem do biurka. Przełączyłem kanały, gdy nagle zamarłem z przerażenia. Jakaś postać prawie, że cała czarna zbliżała się w stronę Susan. No, dlaczego nie kupiłem sprzętu z lepszą jakością obrazu? Żona była zajęta robotą przed komputerem. Totalnie nieświadoma niebezpieczeństwa. Nie wiedziałem, co mam robić. W nerwowym odruchu wyjąłem telefon z kieszeni. Podejrzany typ popatrzył w obiektyw i uśmiechnął się w przerażający i złowrogi sposób, odsłaniając swe białe zęby. Nigdy nie widziałem człowieka z tak zdrowym uzębieniem, ale zamiast wywołać we mnie kszta podziwu gest, ten doprowadził do tego, że ciarki przeszły mnie po całym ciele. Ale wyobraźcie sobie moje przerażenie, gdy nagle wyjął nóż. Ostrze zalśniło w świetle lampy. Dłużej nie czekając wybrałem numer na policję i opisałem całe zdarzenie. Mudurowy słuchał mnie z uwagą po czym wymarotał kilka słów typu zaraz będziemy i czym prędzej się rozłączył. Napastnik w momencie gdy znowu się spojrzałem na obraz z kamery tak jakby tylko na mnie czekał. Podszedł pewnym krokiem i poderznął gardło moje ukochanej Suzan. Krew poplamiła jej białą bluzkę i pokryła szkarłatem puszyste blond włosy. Zacząłem bezradnie walić pięścią w stół, wylewając łzy rozpaczy i bólu. Morderca posłał mi kolejną zadowoloną minę i odciął do końca głowę swojej ofiary. Usta otwarły mi się z niedowierzenia. Nie. To nie mogło się dziać naprawdę. Otępiały obserwowałem, jak mężczyzna podchodzi do obiektywu i macha uciętą głową tak, że zajmuje ona prawie cały kadr. Wpatrywałem się w jej martwe i przekrwione oczy. Wpatrywałem się w jej martwe i przekrwione oczy, na jej piękne czerwone usta, wyrażające niesamowity ból i przerażenie. Krew kapała z jej brodę na podłogę. To było dla mnie za wiele. Zwymiotowałem, co w tych okolicznościach było dla mnie wybawieniem. Nie skupiałem się wtedy na ekranie, a na biednym żołądku i palącym uczuciu w ustach. Niestety nie trwało to długo. Przynajmniej tak mi się wydawało. Oprawca jak się pojawił, tak zniknął. Nerwowo zacząłem przełączać kanały, ale nigdzie nie widziałem ani jego, ani dzieci. Boże, jak ja długo szygałem? Nie, nie było jeszcze policji, bo by stały auta przed domem. Może moje małe skarby się gdzieś ukryły? Przecież to są mądre urwisy. Mam rotałem sam do siebie. Nagle na jednej z kamer pojawiło się moje biuro, Wiedziałem, że to jest na pewno ono. Takie same meble, taki sam bałagan. Taka sama torba rzucona w kącie. Przeżyłem kolejny szok i zalał mnie zimny pot. Ręce trzęsły mi się z przerażenia. Tuż za mną, z błyszczącym ostrzem w ręku stała ciemna postać. Ostatnie, co widziałem, to śnieżno-białe zęby, układające się w złowrogi uśmiech.